Dzień dobry. Czy Zaratusztra popełnił samobójstwo? Z hasła Zaratusztrianizm w polskiej Wikipedii jego autor, opisując kwestię mesjanizmu, napisał tak. W tak zwanej Starej Aweście opisana jest koncepcja, według której Zaratusztra nie umarł śmiercią naturalną, lecz świadomie zanurzył się w wodach jeziora Kasaoja w Pamirze. Bezpośrednio przed dniem sądu ostatecznie do jeziora tego ma wejść dziewica, zostać cudownie zapłodniona nasieniem Zaratusztry i urodzić Saoshyanta, czyli Zbawiciela, Mesjasza, który poprowadzi zastępy sprawiedliwych do ostatecznej walki ze złem. No konia z rzędem dla tego, kto w starszej Aweście znajdzie choćby aluzję do takiej wersji. Nieuctwo, kłamstwo czy świadome fałszerstwo? Kto chce sprawdzić, może przestudiować księgi zaratusztriańskie online na stronie avesta.org, zarówno w angielskim tłumaczeniu, jak i w starożytnym języku Zaratusztry. Jest to dość paskudny współczesny mit, bo samobójstwo jest traktowane w zaratusztrianizmie jako tragedia i wielkie skalanie, jako akt zniszczenia i zabójstwo. Zabójstwo już w pismach Zaratusztry jest opisywane jako zniszczenie i jedno z najgorszych dzieł Arymana. Nie może być więc mowy o proroku, który potępia samobójstwo, zaprzeczałoby to swojej głównej tezie, aktem zabicia siebie. Można podejrzewać nawet niechlubne inspiracje rozpowszechniania takiej wersji w polskim internecie. Skąd jednak mógł się pojawić taki arymaniczny pomysł? Prawdziwa data i miejsce i rodzaj śmierci stanowią nierozwikłaną zagadkę. Nie wiadomo, jak umarł Zaratusztra. Są jedynie zapisy w świętych księgach Zaratusztrian, legendy, mity, podania i hipotezy naukowe. Tak jak w przypadku Biblii, można jedynie spekulować, gdzie i kiedy zmarł Mojżesz, jeśli chcemy prowadzić naukową i racjonalną analizę. Sprawdźmy zatem w encyklopedii PWN. Zgodnie z tradycją, mówi encyklopedia, żył 77 lat i 40 dni. Według legendy w jednym z jezior jest przechowywane nasienie Zaratusztry. W odpowiednim czasie do jeziora wejdzie dziewica, która następnie urodzi syna, będącego odnowicielem religii Zaratusztry. Buuu. Jakoś naukowcy polscy nie potwierdzają rewelacji z polskiej Wikipedii. Z przeglądu polskiego internetu można zauważyć, że chętnie wersje i o samobójstwie powtarzają strony katolickie.
Czy to przypadek? Chyba nie, bo jednym z głównych, uwaga, tylko trzech źródeł, uwaga, tylko trzech przypisów w haśle jest kto? Ksiądz Tomasz Jelonek i jego książka Kultura Perska, a Biblia. Paradoksalnie autor hasła Zaratusztrianizm podaje jako źródła hasła i źródło przypisów poważną naukową książkę profesor Mary Boyce o Zaratusztrianach, stronę archiwów zaratusztriańskich, Encyklopedię Iranica i Encyklopedię Britannica. <coughs> Wygląda to poważnie, jakby odwalił kawał dobrej naukowej roboty. No, sęk w tym, że w tych cytowanych przez niego naukowych źródłach nie występuje nigdzie wersja samobójstwa Zaratusztry. Nie można znaleźć także tej wersji na stronach anglojęzycznych internetu. I żeby było jeszcze śmieszniej, na wersję samobójczą powołują się agnostycy i ateiści ze strony racjonalista.pl. Ciekawa samobójcza śmierć, komentuje pseudoznawca tematu na stronie Racjonalisty. Ciśnie się skojarzenie o prowadzeniu kulawego przez ślepego. No i dalej. No to może biedny autor skorzystał z jakichś starożytnych lub średniowiecznych zaratusztriańskich źródeł, bądź nie zaratusztriańskich źródeł. Co mówią źródła starożytne? Wersje są zbliżone generalnie do zaratusztriańskich albo zgoła fantastyczne. Niektóre starożytne źródła greckie wywodzą imię Zoroaster ze skojarzenia z uwielbieniem gwiazd. Astrotytes, gwiezdny ofiarnik. Według tych pism Zoroaster umarł przez żywy zo, strumień ro, ognia, od gwiazdy Astr, który sam wywołał. A, ba nawet, że gwiazdy zabiły go w zemście za to, że zostały przez niego powstrzymane. Brak wersji o samobójstwie. I dalej w czasie. W europejskich księgach z okresu średniowiecza i renesansu są takie wersje. Istnieje wiele dyskusji na temat przyczyn śmierci Zoroastra. Niektórzy uważają, że został zabity przez armię turańską przy ołtarzu Agiary, świątyni ognia. Inni twierdzą, że został zabity przez piorun. Wielu wierzy, że Zoroaster w ogóle nie został zabity, lecz sam wzniósł się w niebo. Inni myślą, że po prostu umarł we śnie. Mówią, że rzucił ubrańcem, różańcem swego zabójcę. Jakie jest przypuszczalne źródło fejka? Źródło fejka znajduje się w Polsce, bo chociaż zagraniczne strony internetowe podają różne wersje, mniej lub bardziej fantastyczne, ale są to informacje bliskie źródłom zaratusztriańskim lub historiom przekazanym przez Greków. Skąd więc koncepcja samobójstwa? Wszystko wskazuje, że pomysł samobójstwa proroka wykoncypowany został z dzieła Fryderyka Nietzschego Tako rzecze Zaratusztra. To dzieło filozoficzne nie ma nic wspólnego z zaratusztrianizmem, poza użyciem postaci proroka do dialogu, który jest całkowicie sprzeczny z tym tego prawdziwego.
Nietzsche wkłada w usta Zaratusztrze słowa i zdania, których ten ani nie wypowiedział, ani nie chciałby mu je przypisywano. W Tako rzecze Zaratusztra jest taki wers pochwalający za samobójstwo. Umrzyj we właściwym czasie. Moja śmierć, uwielbiam ją, dobrowolna śmierć, która przychodzi do mnie, ponieważ tego chcę. A kiedy tego chcę, ten, który ma cel i dziedzica, chce śmierci we właściwym czasie. Dla celu i dziedzica. Umieraj w porę, tak naucza Zaratusztra. To cytat z dzieła Nietzschego. Jest tam także mowa o jeziorze. W dziełze Nietzschego Zaratustra postanawia wrócić do jeziora. Poniżej jezioro było domem Zaratustry, gdzie podobnie jak inne ryby w wodzie zostały zanurzone w aktualnej idei rzeczywistości, propagowaną przez tą kulturę, a mianowicie chrześcijaństwo. Wyszedłszy z tego jeziora, tej wodnistej jaskini, ciesząc się duchem i samotnością, jest teraz gotów ponownie do niego wejść. Co mówią zatem o śmierci Zaratusztry źródła zaratusztriańskie i naukowe opracowania na ten temat? Zgodnie z tradycją przekazaną w późniejszych księgach Awesty i pismach, które powstały w okresie panowania dynastii Sasanidów od II do IX wieku naszej ery, takich jak Denkart, Dadestan i Denik i Rady Sparma, legenda w Szahname również o tym mówi. Według tych ksiąg Zaratusztra zmarł w wieku 77 lat i 40 dni, gdy toczyła się wojna między Iranem i Turanem, krajem, który sprzeciwił się jego naukom i toczył wojnę z krajem nawróconego przezeń króla Wisztaspy. Mówi się, że podczas gdy Zaratusztra modlił się w świątyni Nusz Adar, zaatakował go i zabił Turańczyk Karpan zwany Brakrotresh, coś z jeziorem. Prawdą jest, że w średnioperskich tekstach zaratusztriańskich pojawia się jezioro Kasawa bądź Kasajoa, związane z Zaratusztrą, ale w zupełnie innym kontekście niż zrobił to autor tego fejka i bezmyślnie za nim powtarzają inni. Co mówią księgi zaratusztriańskie na ten temat? Tego różnie zresztą nazywanego jeziora, jakie ono ma powiązanie z Zaratusztrą? Przekazują one tradycję, w której przyszły Zbawiciel i trzeci i ostatni Saoshyant po Uszedarze i Uszedarmachu opisywany jest jako urodzony z dziewicy, która zanurzy się w jeziorze, gdzie w cudowny sposób Ameszaspentowie i Azatowie strzegą i zachowują nasienie proroka Zaratusztry. Jego nasienie miał ocalić Jazat Neorosjang, duch dobroczynny, awestyjskie Naria Shaha, zapowiadający bohatera, boski posłaniec, powiązane z ogniem, Atar.
A następnie jazatka Anahita umieściła je w jeziorze. Tak mówi księga Dernkart 7, 10, 15. Opisuje to w następujący sposób. 30 lat przed decydującą bitwą ostateczną wejdzie w wodę identyfikowaną z jeziorami zwanymi Kansajoa, Kasajoa, Hasawa, Hamun, a w Jaszcie 1966 Kansawa, dziewica imienia Efredat Fedri, co znaczy zwycięska i dobroczynna, której przezwaniem jest wytwórczyni ciała. Siedząc w wodzie dziewczyna, która nie kojarzyła się z mężczyznami, otrzyma zwycięską wiedzę. Pocznie syna Asztwa Ereta. Jej syn, gdy się urodzi, nie pozna pokarmu swojej matki, jego ciało będzie podobne do słońca, a królewska chwała Chwarenach będzie z nim. Saoshyant Asztwa Ereta, Zbawiciel, odniesie zwycięstwo nad złem i ostatecznie Ahura Mazda zatriumfuje. Saoshyant wskrzesi umarłych, których ciała zostaną przywrócone w formie wiecznej i doskonałej, źli zaś, których dusze zostaną oczyszczone ogniem, ponownie zjednoczą się z Bogiem. Czas się skończy i wszyscy będą wieczni, we wreszcie zrealizowanym kosmosie. Tak mówi Bundahishn 31, 34, 18. Samobójcza śmierć Zaratusztry rozpowszechniana w polskim internecie na pewno zraża do naszej wiary wyznawców wielu innych religii. Przekaz Wikipedii jest rażąco nieprawdziwy. Zaratusztra w całym objawieniu promuje życie. Religia zaratusztriańska to pochwała i apoteoza życia, najcenniejszego z darów Ahura Mazdy, który jest życiem. W Aweście powiedziane jest: i przybył Angramainiu, zły duch, który sam jest śmiercią. Śmierć to Angramainiu, przeciwnik Boga, wraz z jego najstraszliwszym sługą demonem Aszwihadem.